Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się komputerem ze śmietnika. Komputer ten jest w stanie nieznanym, dosyć mocno zabrudzony i szczerze mówiąc sam nie mam pojęcia, czy działa. W tym odcinku wyczyścimy go oraz spróbujemy go uruchomić. Zapraszam do oglądania. Aby dostać się do wnętrza obudowy, trzeba nacisnąć oba przyciski po bokach i otworzyć podobnie jak maskę samochodu. Jak widać, także i w środku komputer jest mocno zabrudzony, jest dużo kurzu oraz znajdują się też pajęczyny. Na pewno będzie wymagał dobrego czyszczenia. Aby zdemontować dysk twardy, należy wcisnąć sanki z obu stron i je wysunąć. Dysk jest zamocowany do specjalnych prowadnic, co ułatwia demontaż. Aby zdemontować napęd D V D, należy wcisnąć specjalny przycisk, po czym napęd zostanie wysunięty i można go złapać i wysunąć od przodu. Dysk twardy jest to Seagate Barracuda siedem tysięcy dwieście o pojemności stu sześćdziesięciu gigabajtów na złącze SATA. Napęd D V D, który znajdziemy w tym komputerze, jest na laptopowe złącze SATA i jest to napęd typu Slim. Teraz czas na demontaż dwóch kości pamięci RAM oraz risera, który umożliwia montaż karty graficznej na złącze P C I Express. W tym komputerze co prawda jest zintegrowany układ graficzny, ale jak widać możemy też go zmienić na kartę graficzną dzięki temu riserowi. Teraz demontaż zasilacza, odkręcamy go za pomocą trzech śrubek i wysuwamy go do przodu, aby go wyjąć z obudowy. Zasilacz ten posiada standardowe złącze zasilania A T X dwudziestopinowe plus czteropinowa wtyczka do zasilania procesora, jedno złącze Molex i jedno złącze SATA. Zasilacz ten jest firmy Delta i posiada moc dwieście watów.
Ostatnim elementem do wymontowania została płyta główna. Ta jest przykręcona do obudowy za pomocą czterech śrubek oraz dodatkowych czterech ukrytych pod układem chłodzenia procesora. I teraz taka mała ciekawostka, mianowicie wszystkie śrubki, które zostały użyte do skręcenia tego komputera, są na płaski śrubokręt, co się rzadko zdarza, przeważnie są na śrubokręt krzyżakowy lub na torksy. Płyta główna firmy I B M model M S siedem jeden dwa dziewięć jest na socket siedem siedem pięć i w standardzie Ultra Small Form Factor. Procesor jest to Pentium cztery o taktowaniu trzy przecinek cztery gigaherca na socket siedem siedem pięć. Procesor ten posiada jeden rdzeń. Pamięć RAM są to dwie kości D D R dwa po dwa gigabajty każda z taktowaniem sześciuset sześćdziesięciu siedmiu megaherców. Wszystkie elementy zostały dokładnie oczyszczone z kurzu i pajęczyn. Nie pozostaje nic innego, jak przejść do najprzyjemniejszej czynności, czyli do złożenia tego komputera. Składanie zaczniemy od montażu procesora w gnieździe oraz dwóch kości pamięci RAM i bateryjki C M O S. Przy montażu procesora na socket siedem siedem pięć trzeba bardzo uważać, aby nie powyginać nóżek na płycie głównej. Może to skutkować dosyć trwałym uszkodzeniem płyty głównej. Profilaktycznie wymieniłem też bateryjkę C M O S z tego względu, że nie wiem, jak długo komputer leżał nieużywany, a zawsze taka wymiana niczemu nie zaszkodzi. Teraz zamontujemy płytę główną w obudowie. Płytę główną przykręcamy do obudowy za pomocą ośmiu śrubek, cztery przy chłodzeniu procesora i cztery w rogach płyty głównej.
Następnie przykręcimy zasilacz do obudowy za pomocą trzech śrubek. Przykręcanie śrubek na płaski śrubokręt jest o tyle uciążliwe, ponieważ śrubokręt często po prostu wylatuje ze śrubki i ciężko jest później trafić. Aby zamocować napęd, wystarczy go wsunąć z przodu obudowy, po czym sam zatrzaśnie się na swoim miejscu. Równie łatwo montujemy dysk twardy, wystarczy go wsunąć na prowadnicach i docisnąć. Musimy też pamiętać, aby podłączyć przewód SATA do dysku twardego oraz swego rodzaju taśmę I D E do napędu optycznego. Wszystkie przewody zostały podłączone, komputer został złożony, nie pozostało nic innego jak uruchomić go. Jak widać, próba uruchomienia nie powiodła się. Brak jakiejkolwiek reakcji na wciskanie włącznika zasilania. Zmieniałem też przewód zasilający, ale nadal to nie dało żadnego efektu. Musimy zatem zajrzeć do środka i sprawdzić, czy wszystko zostało podłączone jak należy. Po odłączeniu i podłączeniu ponownie przewodów zasilających nadal nie ma żadnego efektu. Podłączyłem drugi, w pełni sprawny zasilacz i niestety nadal bez rezultatu. Obawiam się, że uszkodzona jest płyta główna. Udało mi się znaleźć prawdopodobną przyczynę, dlaczego ten komputer w ogóle się nie uruchamia. Mam nadzieję, że na filmie będzie to doskonale widać, mianowicie są na płycie głównej spuchnięte kondensatory, które mogą być przyczyną tego, że komputer w ogóle się nie uruchamia. Dla pewności podłączyłem zasilacz z tego komputera na krótko i zasilacz działa bez problemu. To daje do myślenia, że uszkodzona jest na sto procent płyta główna. Nie bez powodu ten komputer znalazł się na śmietniku, ponieważ jest w pełni uszkodzony.
Pozostałe części, o ile są sprawne, czyli procesor, pamięć, dysk twardy, na pewno wykorzystam do budowy innych komputerów. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, poproszę o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz kliknięcie w dzwoneczek, aby nie ominął Was żaden nowy film. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, do następnego odcinka, cześć!